Drodzy nowożeńcy, Karolino i Kamilu, dzień czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zapamiętacie na zawsze i będziecie do niego wiele razy wracać. Ponieważ dzisiaj kończy się wasz dotychczasowy etap życia. W zamyśle Bożym małżeństwo jest jedno i nierozerwalne. Jedno, bo stają się jednym ciałem jeden mężczyzna i jedna kobieta. Nierozerwalne, bo taką jedność może tylko śmierć rozłączyć.
Ja, Kamil, biorę Ciebie, Karolino, za żonę.
Ja, Karolina, biorę Ciebie, Kamilu, za męża
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierna miłość nigdy nie ustaje. Jest wspólnym dojrzewaniem, ciągłym odkrywaniem drugiej osoby. Dlatego wierna miłość jest zadaniem na całe życie.
I'm catching all these feelings, so boy, you got me flying through the ceiling.
Państwo, przed wami świeżo upieczone małżeństwo Karolina i Kamil, zróbcie dla nich hałas!
I've never been the type to wear my heart on my sleeve. I'd rather sit in silence than go causing a scene. It gives me just enough to know I want in a little taste of him that got me falling. If I get drunk enough, then I might call him. Say this whole time, you're the only thing that's on my mind. I'm catching all these feelings, so boy, you got me flying through the ceiling. Wish you would tell me what you're thinking. If you think about me on the weekend, 'cause I don't mind, 'cause I'm flying through the ceiling.
Dzisiaj absolutnie wszystkie ręce w górę, wszystkie ręce klaszczą dla państwa młodych.
Oh, he started a fire and he don't even know that I only leave the house so he can walk me home. It gives me
Co kochani, dajcie brawa dla państwa młodych, zobaczymy, jak im pójdzie.
Taste of him that got me falling. If I get drunk enough, then I might call him. Say this whole time, you're the only thing that's on my mind. I'm catching all these feelings, so boy, you got me flying through the ceiling. Wish you would tell me what you're thinking. If you think about me on the weekend, 'cause I don't mind, 'cause I'm flying through the ceiling. Oh boy, yeah, you got me catching feelings. Do you love me? Maybe. In my dreams you've already saved me. You say I'm tired of waiting. We leave the city and go sunset sailing.
Drodzy nowożeńcy, Karolino i Kamilu, niech wasza miłość będzie ciągle obrazem miłości Boga. Wasze obrączki ślubne są widomym znakiem wielkiej miłości i wierności.